Witaj się.
Witam się z Wami.
Dzień dobry. Witamy Was z końca Polski, bo dla nas to jest koniec Polski, a dla niektórych z początku, a jesteśmy w Świnoujściu. A taki szmat drogi przejechaliśmy po to, żeby sobie spokojnie pocebulować na jednym z parkingów, który znaliśmy od Was, a który też gościł na naszych łamach, na naszej wizji w Karawaniusach, czyli słynnym parkingu cebulaków w Świnoujściu. Cała akcja wynika z tego, że strasznie jeden portal w Świnoujściu nie lubi osób nocujących na dziko. Nocujących na dziko na tych parkingach, ponieważ samorząd też w tamtym roku zainwestował i zrobił oprócz kempingu punkt serwisowy dla kamperów. No i twierdząc przez to, że to są osoby, które są Januszami, ze względu na to, że chcą oszczędzić kilka złotych, jeżdżą nocować na dziko, strasznie po nich jedzie. I to jest dla nas zaskakujące, że znalazło się takie miasto i to jeszcze blisko w ogóle Niemiec, gdzie, gdzie jest zorganizowana turystyka karawaningowa bardzo dobrze, gdzie tak bardzo nie lubią karawaningowców, szczególnie tych, którzy wpadają na chwilę, zwiedzają miasto i uciekają.
To znaczy wpadają na chwilę, przecież też korzystają z różnych atrakcji, z usług i, i za to płacą.
No tak.
I miasto troszeczkę chyba o tym zapomniało, ale tutaj chodzi o to, że chcą pospać na dziko i być może ktoś tam się zdarzył i znowu się powiela ten temat, który od dawna jest, że rzeczywiście biwakowali sobie na dziko, ktoś może nabrudził, ktoś nie posprzątał, albo nawet to był ktoś, kto na tym parkingu był osobówką
Może ktoś z was był, może opisać, jak tam wyglądają <laughs> sytuacje, znaczy nie nawrócił, jak to ta sytuacja z waszej strony wygląda, bo my ją znamy z internetu, z tego, co są y, y, opisy w artykułach.
i nabrudził. <laughs>
No i teraz być może tam ten konflikt na czym innym polega, to nie, nie chodzi o ten kemping, tak jak piszą ludzie w artykułach, tylko być może tam jest jakaś taka sytuacja dosyć patologiczna, że rzeczywiście są imprezy i tak dalej i dlatego tak się wkurzają na to, że przyjeżdżają dzikusy. Ale ogólnie, tak jak Aldona powiedziała, no u nas jeszcze coś takiego tkwi, że kamper to jest taka niezależność, że nawet jak przyjedzie gdzieś tam postać, to nie da nikomu zarobić, bo nie zrobi nic, nie kupi, sam sobie ugotuje i tak dalej. A to jest naturalne.
A trzeba odwrócić to myślenie, bo jeżeli on będzie spał na dziko, to będzie mógł zwiedzić to miasto, skorzystać z usług, bo zaoszczędzi sobie pieniądze na noclegu. I myślę, że trzeba iść w tą stronę myślenia o takim biwakowaniu i uczyć, edukować i puszczać dalej do całego społeczeństwa, tak żeby ci Karawaningowcy, dzikusy nie byli postrzegani jako cebulaki, tylko jako osoby, które zostawiają te pieniądze inaczej, ale je zostawiają.
Tak. No i przyjechaliśmy, niestety sytuacja się troszeczkę zmieniła. Cebulowanie jest już płatne, a to chyba właśnie za sprawą tego, że e, dość dużo tutaj było ambarasu, że
Cebulowanie y, jest płatne, ale dalej można cebulować, bo dzisiaj, znaczy my nocowaliśmy na tym parkingu i wtedy y, nie płaci się za parking, dopiero od ósmej rano jest opłata, ale kilku Niemców zmyło się przed ósmą.
tak. Opłaty się przedstawiają w tym momencie w taki sposób: od maja do końca września za cały dzień to jest pięćdziesiąt złotych. Poza sezonem, czyli od października do kwietnia, to jest tylko trzydzieści złotych za cały dzień i od ósmej do dwudziestej trzeba płacić w sezonie, a od dziewiątej do osiemnastej poza sezonem.
My przyjechaliśmy o godzinie dwudziestej pierwszej, dlatego noc mieliśmy gratis od Świnoujścia, a rano przed ósmą musieliśmy zapłacić.
No i właśnie śpieszymy się, śpieszymy, <laughs> spadamy stąd. Uciekamy nie dlatego, że nie chcemy też płacić, bo już na samym promie, prom jest bezpłatny, co nas bardzo zaskoczyło.
Ale jak powiedział nam pan na promie, tak, prom jest bezpłatny, ale dalej już wszystko jest płatne, nie przyzwyczajajcie się.
Jedyna rzecz, która w Świnoujściu jest bezpłatna i właśnie na to wynika, że jest bezpłatna. Przyjechaliśmy tutaj po prostu z ciekawości zobaczyć ten parking, nie po to, żeby mm, jakoś zwiedzać mocno Świnoujście, jeśli Świnoujście sobie nie życzy tego, żeby kampery tutaj stały, no bo yy,
Ale zaraz, no nie życzy sobie, można stać, tylko trzeba zapłacić.
w tym roku już trzeba zapłacić. Wcześniej ten parking był bezpłatny.
A parking jest o tyle fajny, że znajduje się on bardzo blisko latarni morskiej, która jest bardzo klimatyczna. Ja dzisiaj wstałam na wschód słońca, no dobra, trochę się spóźniłam, ale y, było bardzo fajne światło, można było porobić zdjęcia, ujęcia i tak dalej. I bardzo mi się tutaj podobało.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself.
Tak, to jest fajnie w ogóle, bo to jest wlot do portu, pływają duże statki, bardzo blisko jest plaża. I teraz ym, punkt ekonomiczny. pięćdziesiąt złotych za cały dzień w sezonie, okej, dużo, niedużo, y, ale w porównaniu z kempingiem, który właśnie był tak promowany, że jest kemping w Świnoujściu i dlaczego wszyscy stoją za darmo w, y, na parkingach, y, to kemping kosztuje coś około sto dziesięć.
Na parkingu?
Nie wiedziałem, co to pyka. A to narciarze bez nart.
Szybki pan jest. Nie patrzę, nawet dzień dobry nie można powiedzieć. sto dziesięć złotych to jest koszt z prądem, więc stosunkowo ekonomicznie licząc, to za pięćdziesiąt złotych, dokładając drugie pięćdziesiąt złotych, jest już nocka na kempingu. Tylko że ten kemping jest bardzo mocno zawalony i jest po prostu w okolicy miast. Nie mówimy, nie byliśmy, więc nie oceniamy tego kempingu. W okolicy ulic, więc jest głośno, naszym zdaniem.
Zależy, zależy, co się chce robić. Yy, dlatego, że tutaj no, jest to tylko parking, więc nie można biwakować, kempingować, nie można się rozkładać i to jest tak na jedną nockę.
No tak.
Yy, tutaj też serwisu nie zrobimy, bo patrzyliśmy te łazienki, które są tutaj wybudowane, piękne.
A może są otwarte w trakcie dnia, jak parking czynny, bo my byliśmy też po dwudziestej pierwszej, zamknięte były.
No ale nocą też tak dużo było ludzi, a były nieczynne. Zaraz zobaczymy. Poszłam, sprawdziłam, jest otwarta toaleta, czyli wychodzi na to, że jest ona otwarta tak jak działa parking, jak jest płatny, czyli od ósmej do dwudziestej. I jest tylko toaleta, która jest płatna dwa pięćdziesiąt złotych albo <laughs> zero siedemdziesiąt eurocentów.
Ale zobra, research. My swoją drogą sugerujemy, swoją drogą sugerujemy, nie wiem kto tutaj jest włodarzem Świnoujścia, że jeśli już są opłaty i, i tak dalej, to tę część tych pieniędzy proponujemy przeznaczyć na odkomarzanie, bo jest duży problem z komarami, nie wiesz.
Nie ma prysznica. Jest tutaj bardzo duży problem.
A my jedziemy dalej, po prostu to był taki jeden z naszych punktów do odhaczenia, że chcieliśmy kiedyś ten parking zobaczyć, który tak wiele emocji tutaj wywoływał.
A ja chciałam zobaczyć Świnoujście, dlatego że jest to bardzo ciekawe miasto, które leży na trzech dużych wyspach i podobno czterdzieści, czterdzieści cztery są jeszcze małe wyspy, na których to Świnoujście leży. I
A wracamy do samego parkingu, zaraz chwilę w Świnoujścia zobaczymy. No, zwykły parking leśny, fajnie, w nocy cisza, spokój, ale czy warty tego, żeby płacić za niego aż tak dużo? No, jeśli jest się antykarawaningowy, jeśli ma się takie podejście, no to w jakiś sposób trzeba tych karawaningowców odstraszyć, ale w nocy, co najważniejsze, jeszcze można spać bezpłatnie, więc jak chcecie ruszyć naszym śladem,
poczekaj, ale osobówka płaci tyle samo.
no tak. No ale nikt osobówko to nie będzie stał cały dzień, nie będzie spał.
No to... No skąd wiesz, można plażować, jak jest ładna pogoda. To dzisiaj jest tak...
Zamykamy temat.
Bluzy są bardzo dobre nad polskie morze. <laughs>
Zamykamy temat tego parkingu, już więcej czasu mu nie będziemy poświęcać. Co do samych karawanistów, tak pytacie się, czy ta seria będzie kontynuowana. Będziemy ją kontynuować, dajcie nam jeszcze chwilę, bo zbieramy się do tego, żeby ruszyć z nową serią, więc czekajcie, subskrybujcie kanał, bo to będzie najlepszy, najlepsze, co możecie zrobić, żeby nie ominęły was żadne odcinki.
Za parking zapłaciliśmy w sumie dziesięć złotych, a to za sprawą tego, że Niemcy obudzili mnie na wschód słońca i mm, porobiłam ujęcia.
Za czterysta metrów.
Na tą chwilę wydaje mi się, że najfajniejszym miejscem w Świnoujściu <laughs> jest plaża i właśnie okolice tego parkingu, czyli ten wiatrak, który naprawdę jest bardzo urokliwy i klimatyczny.
Na rondzie drugi zjazd.
I teraz zastanawiamy się, co tu jeszcze zwiedzić. Wiemy, że są forty.
A szczególnie tak, Świnoujście, jedną jego z zalet jest to, że jest to uzdrowisko, czyli sanatorium. Można tutaj przyjechać sobie pooddychać jodem i poleczyć się. Są kocie łby, więc mamy nadzieję, że nas dobrze słychać. Do tego... O, koniec kocich łbów.
O, normalna droga.
Do tego jest park zdrojowy, jest deptak, ale to chyba tak jak w każdym nadmorskim u nas y, polskim mieście. Y, I nie widzimy jakoś więcej atrakcji. Jeszcze szukamy informacji o podziemnym mieście, bo dzisiaj jest podziemne miasto, może podziemne miasto zobaczymy. Ale żeby jechać do Szczecina, specjalnie tutaj coś zobaczyć,
Na rondzie drugi zjazd.
Ze Szczecina.
do Szczecina, do Świnoujścia. Do Szczecina jest bardzo warto jechać, chociażby żeby odwiedzić Roberta, ale do Świnoujścia chyba już nie tak do końca.
Mnie jeszcze intrygują wyspy. Te małe wyspy widzieliśmy już w miejscowości Lubin. Bardzo polecamy Grodzisko, przepiękne są widoki. W końcu nie robiliśmy tam ujęć, ale polecamy, bo będzie można zobaczyć na relacji na Instagramie. I samo to Świnoujście, no
Za trzysta metrów.
nie wiem.
Skręć.
O tej porze jeszcze nie ma tragedii. G P S pokazuje, że jest sześćset metrów korka, ale jest godzina już teraz jedenasta, prawie dziesięć. A i chwilę trzeba postać jednak. Budują tutaj tunel, tunel, który na pewno rozwiąże dużo problemów, szczególnie jeśli chodzi o przejazd. Ale na razie dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ten sezon to jest bardzo duża, bardzo duże natężenie i dużo samochodów, a z tym samym wiąże się kolejki. Tak?
Zobaczcie na moje czoło, bo w międzyczasie, czekając w korku, poszliśmy na grzyby. Grzybów nie znaleźliśmy, ale komary nas znalazły. Było trochę jagód, żurawinka już tak dochodzi. Zobaczcie moje czoło. My jakoś tak w czoło sobie ubudowały w tym roku.
No, ale ty masz dużego jejku.
<laughs> Dużego. Jakieś te komary są tutaj wyjątkowo jadowite, jakieś takie tropikalne.
Jeszcze gorzej niż na tym parkingu.
Korek to jest też dobry czas, żeby mieć jakieś refleksje i taką mam refleksję już teraz. Wszystko mi się w głowie złożyło, że ten pan na promie jak mówił, że prom to jest ostatnia rzecz za darmo w Świnoujściu, to jest tak, że dostajecie pierwszą dawkę tak jak dealer wam daje i już jesteście uzależnieni i wjeżdżacie do Świnoujścia i za wszystko resztę będzie trzeba bardzo dużo za, zapłacić. I to nie chodzi o to, że my nie chcemy płacić, tylko chodzi o taką ogólną politykę turystyczną tego miasta.
Ale nie tylko tego.
No nie tylko tego, w ogóle na...
Bo w Międzyzdrojach byliśmy i byliśmy głodni.
też.
I chodziliśmy sobie od budki do budki. Tak się zastanawiałam, czy frytki, które kosztują dwa razy więcej niż gdzieś tam w normalnej knajpie, nie na deptaku, będą mi bardziej smakowały i czy będę miała większą satysfakcję, że zapłaciłam więcej na deptaku w Międzyzdrojach. I stwierdziłam, że nie, w ogóle mam to w nosie. I przyszliśmy do kampera i dojadaliśmy to, co nam zostało z wczorajszego obiadu.
Ale y, zajechaliśmy też potem na obiad, ale już poza Międzyzdrojami.
Potem już na obiad, kolację i co zrobić, żeby zjeść tanio nad morzem? Po prostu wyjechać z tego turystycznego miejsca.
Ale nie wszyscy są samochodem też, żeby wyjechać. To, to już nie chodzi o samą politykę. Jest, kil- jest kilka miesięcy w roku, gdzie na turystyce w Polsce można zarobić, to jesteśmy w stanie jak najbardziej zrozumieć, no ale czy dużą chochlą i mieszać bardzo mocno, czy małą łyżeczką, to już wybór należy do tych wszystkich ludzi, którzy to prowadzą.
Albo sobie tak zaplanować.
Pewnie druga strona jakby się wypowiedziała, to by powiedziała to wręcz odwrotnie, jeśli chodzi o te ceny, że one są jeszcze za małe.
Ale to też działa w dwie strony, dlatego że wybór też należy do konsumentów.
E,
Niektórzy lubią zapłacić dużo, wtedy się czują tacy, o, e, ale tutaj fajnie, nie? Tyle zapłaciłem, stać mnie. A inni wolą wydać te pieniądze na co innego i wolą rozsądne ceny.
tak. Nasze zdanie też jest troszeczkę, ja bym to powiedział, zaburzone tym, że my nie jesteśmy statystycznym urlopowiczem, który jedzie na dwa trzy tygodnie i po prostu ma jakiś budżet, przeznacza i się nie martwi o to, tylko jesteśmy w ciągłej podróży, więc jeśli nie będziemy kalkul- kalkulować tych kosztów, to w pewnym momencie będziemy po prostu stać gdzieś na łące i czekać na to, to stąd to wynika.
To nie dojedziemy do Indii.
Tylko teraz tak zastanawiam się cały czas, bo jesteśmy któryś raz już nad polskim morzem, ta cała filozofia tego, żeby tu przyjechać, bo z pogodą trzeba trafić. Woda w tym naszym morzu jest taka, jaka jest. Nie wszyscy lubią morsować w lecie. I do tego dość duże tłumy plus te ceny. Widoki są piękne, no bo jednak te wydmy nasze są takie niespotykane.
To prawda. Nasze polskie morze, Bałtyk, ma coś w sobie, mimo tego, że nie ma tych lazurów, że nie wygląda tak pięknie woda, tak jak potrafi wyglądać w innych morzach, to jednak ma coś w sobie i te lasy, jest taki klimat.
Tak. No ale dobra, te inne morza, o to chodzi, że widząc te inne morza, gdzie są atuty i temperatury wody i troszeczkę inne widoki, jeśli chodzi o względy estetyczne wody, to tam często nie ma czegoś takiego, nie ma takiej pompy, nie ma yy, yy, takiego nastawienia tylko na to, żeby pro turysta i żeby z niego ściągnąć kasę, tylko po prostu to są...
To zależy gdzie, w Europie Zachodniej jest, ale gdzieś tam w pierwszej linii brzegowej nad Morzem właśnie Lazurowym często kempingi kosztują mniej niż w Polsce, gdzie nawet się z tego kempingu nie widzi morza i to nie jest ani pierwsza linia brzegowa, ani piąta, ani dziesiąta.
No, ale to wiesz. Tak. A my tam mając, nie wiem, koło siedmiuset kilometrów linii brzegowej nad całym Bałtykiem, to na dziko jest bardzo niewiele ty- jednak tych miejsc, żeby gdzieś stanąć na spokojnie z widokiem na morze, no bo jak już się jedzie nad to morze, to niektórym ten widok jest potrzebny. My się już chyba z tym pogodziliśmy, że to nasze polskie morze jest takie, jakie jest i raz na jakiś czas trzeba odwiedzić, też zostawić kilka groszy, ale, ale bez przesady. Góry chyba w Polsce są ładniejsze.
You're on the right way, there's no going back.
Już jest dalej jak półtorej kilometra.
Półtora kilometra i dalej jest korek. Także mieliśmy szczęście.
Zaraz. Ale to w drugą stronę na wjazd. Jak dojedziemy... To jest znak dwa kilometry. Ej, jest dalej jak dwa, bo albo minęliśmy ten znak, albo nie. No tak, takie realia. Nie, o tu jest znak dwa kilometry, czyli ten znak to jest dwa kilometry. Zaraz powiem, zostaw tak. No to dwa kilometry trzysta metrów korka.
A ja wam pokażę moją pamiątkę z Berlina. Znalazłam na ulicy. Okazało się, że to jest magnes. Magnes.
Nie żebyśmy tak hejtowali cały czas to Świnoujście i mieli coś do tego miasta, no ale tak naprawdę e, zasadność jeżdżenia do Świnoujścia jest żadna, bo tak, raz, że są wakacje korki, przez to póki nie będzie tunelu, to będą korki. E, dwa, że no kamperowo to jest dosyć drogo gdzieś tam stanąć, nawet to zwiedzić, więc no tak ostateczny werdykt to chyba lepiej omijać Świnoujście. A tak jak mówię, my nic do tego miasta nie mamy, absolutnie, tylko stwierdziliśmy na własnym przykładzie, jeden dzień, no półtorej dnia byliśmy łącznie i to nam wystarczyło już w Świnoujściu tego pobytu. To wystarczyło?
E, tak. Ja już mam przesyt, jestem <laughs> przebodźcowana Świnoujściem, a najbardziej Międzyzdrojami. To w ogóle nie mój ten. Teraz patrzysz, tutaj jest dziura. Mamy do naprawy.
Ty nagrywasz czy szukasz dziur?
Jak to się nazywa? Tak, i jeszcze wam pokażę. O, tutaj dostaliśmy od Kasi Maj Taką lawendę nam pięknie pachnie. To jest od Patrycji Maj prezent. Sama zrobiła dla nas taką makramkę. No i czaszka musi być.
To jest od y, Roberta.
A to jest od Roberta, to już długo z nami jeździ. Kapadocja. I też wiatraczek na, na Indię.
Klimatyzacja.
<laughs>
To jest klimatyzacja.
Tak. A, jeszcze od Vasco mamy ciasteczka. Będziemy jeść niedługo.
Chyba rozbijać młotkiem, bo one na słońcu są.
<laughs> Jak je otworzymy, to zmiękną.